Początek miesiąca. Jako pilot zawodowy właśnie wpłynęła na moje konto wypłata w wysokości dwudziestu sześciu tysięcy złotych. Czas sprawdzić, na co dokładnie idą te pieniądze. Na początek rachunki. trzy tysiące dwieście złotych za małe mieszkanie niedaleko lotniska. pięćset złotych za wynajem miejsca w hangarze na mój mały prywatny samolot. czterysta złotych media. W tym mamy prąd, ogrzewanie, śmieci, woda. sto dwadzieścia złotych internet światłowodowy. sto pięćdziesiąt złotych abonament za telefon. Z dużym pakietem danych i roamingiem, bo co dzień jestem praktycznie w innym kraju. sto trzydzieści złotych subskrypcje streamingowe. W tym są Netflix i H B O, bo lubię w wolnej chwili usiąść i obejrzeć dobry serial. Przejdźmy do wydatków miesięcznych. tysiąc osiemset złotych jedzenie, czyli posiłki na lotniskach, obiady podczas pobytów zagranicznych, nieregularne godziny lotów. sześćset złotych. Paliwo do motocykla, weekendowe przejażdżki, dojazdy poza miasto. tysiąc złotych hotele podczas przedłużonych layoverów. To takie mini urlopy po trasach. trzysta złotych składki członkowskie do Związku Zawodowego Pilotów. osiemset złotych pielęgnacja, masaże, fryzjer. Dla mnie to regeneracja po długich lotach i zmęczeniu jetlagiem. tysiąc złotych gadżety lotnicze i sprzęt do symulatorów w domu, na przykład kontrolery, subskrypcje czy dodatki do symulatorów. Czas na zobowiązania. osiemset pięćdziesiąt złotych rata leasingu za samochód, czterysta złotych karta kredytowa, trzysta złotych stara rata kredytu szkoleniowego na licencję zawodowego pilota. Na koniec oszczędności. cztery tysiące złotych na inwestycje, na przykład giełda czy kryptowaluty, trzy tysiące złotych na emeryturę, tysiąc pięćset złotych na przyszłe podróże z rodziną, na przykład wakacje po sezonie, sześćset złotych na prezenty, urodziny i inne okazje. Zostaje mi około sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt złotych. Można je trzymać jako fundusz swobodny albo przeznaczyć na nieprzewidziane wydatki, rozrywkę, edukację czy większe inwestycje. Bez arkusza budżetowego nie miałbym pojęcia, gdzie ta wypłata znika co miesiąc, ale odkąd wszystko zapisuję, mam spokój, nawet dziesięć kilometrów nad ziemią. Jeśli chcesz wiedzieć, gdzie tak naprawdę ucieka twoja kasa, napisz w komentarzu budżet, a podeślę ci dokładnie ten szablon, z którego sam korzystam.